Święty Mikołaj już jest we Lwowie. Któż nas nie pisał listów albo nie czekał na świętego Mikołaja? A dziś go zastaliśmy w polskiej szkole numer dziesięć imienia świętej Marii Magdaleny. W tym roku święty Mikołaj zawitał do polskiej szkoły numer dziesięć świętej Marii Magdaleny we Lwowie nieco wcześniej, w piątek czwartego grudnia. Dzieci, a zwłaszcza te najmłodsze, czekały na ten moment z niecierpliwością. Wszystko odbywało się według starej polskiej tradycji. Świętemu Mikołajowi, ubranemu w tradycyjny strój, z workiem pełnym prezentów, towarzyszyły i pomagały aniołkowie i diabełki.
Diabły tu nie mają co robić, bo dzieci są wszystkie grzeczne. I jak będziecie takie grzeczne jak do tej pory, to na pewno za rok się znowu z wami spotkamy. Szczęść wam Boże!
Uczę się w pierwszej klasie i po raz pierwszy raz przyszedł do nas święty Mikołaj do szkoły. To najpierw chciałam jakieś zabawki, ale teraz coś lepszego dostała.
A co lepszego od zabawek?
A tam jakieś nowe książki, też czekolada, cukierki. Cały rok czekałam. Byłem grzeczny.
Kiedy jeszcze my byliśmy w pierwszej klasie, to do nas już przychodził. I bardzo, no, nam było ba- bardzo przyjemnie.
I ciekawie, co będzie na ten raz.
I każdego razu było coś inne. I wszyscy byli takie radośni. A, no, i było tak, że my mienialiśmy się trochę prezentami, no coś tam komuś dawali.
E, mnie bardzo się podoba. E, ja to jest bardzo interesujące. Piszesz listy, czekasz na to i kiedy otrzymujesz prezenty, to e, ty możesz otrzymać to, co chcesz, a bywa, że nie bardzo to, co chcesz.
Na szkolnym korytarzu donosił się dźwięk złotego dzwonka, który stwarzał świąteczną atmosferę. Uczniowie zapewniali świętego, że byli bardzo grzeczni i w podziękowaniu śpiewali piosenkę lub kolędę.
Już na płatkach śniegu przysunęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sani Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaj, czy wreszcie tutaj z nami? A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od Do domu ciężką pracę ma, jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. Święty Mikołaju, my ci pomożemy, wszystkie prezenty szybko dzieciom rozniesiemy. Potem pod choinką siądziesz razem z nami, też swój prezent znajdziesz w pięknym koszu z pacuszkami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł.
Dziękuję wam, dzieci, za taki wspaniały prezent. Faktycznie mam ciężką pracę, bo nie ma śniegu, widzicie, i muszę to wszystko roznosić ręcznie.
Ten dzień, gdy przychodzi święty Mikołaj, to jest zawsze dzień taki, że wszystkie lekcje do góry nogami są przewrócone, jeżeli tak można powiedzieć. Wszyscy się cieszą, bo Mikołaj nie tylko przychodzi do dzieci, przychodzi do bardzo grzecznych nauczycieli. Tak, i wszyscy się cieszą, jedzą słodycze, no i to jest taki świąteczny, tradycyjnie świąteczny dzień szkoły.
Ciężko było w tym roku troszkę ze względów finansowych takich, ale daliśmy radę i myślę, że dzieci będą bardzo zadowolone z tych prezentów. Otrzymują słodycze, otrzymują owoce, otrzymują e, jakieś takie ołówki, długopisy, zeszyty. Młodsza szkoła otrzymuje jeszcze bloki rysunkowe, mazaki.
Ale wyście pomagały na pewno rodzicom, prawda?
Także naprawdę to są świetne prezenty. Myślę, że dzieci na pewno będą zadowolone.
No, to znaczy, że tak i sami robili.
Kiedy święta się zbliżają, to Mikołaj w wielkim tronie, stosie listów od dzieciaków, aż po głowę cały tonie.
O, a to samiście robili. A tu
Święty Mikołaj ciężko pracuje, piękne prezenty wszystkim szykuje. Ma dużo pracy cały rok, więc nie ma czasu nawet na krok. Kiedy święta już nadejdą, to Mikołaj w wielkich saniach, gdzieś po całym wielkim świecie z prezentami tymi gania. Święty Mikołaj ciężko pracuje, piękne prezenty wszystkim szykuje. Ma dużo pracy cały rok, więc nie ma czasu nawet na krok.
Kiedy święta się zbliżają, to Mikołaj w wielkim stronie, w trakcie listów od dzieciaków, a z głowem cały tonie. Święty Mikołaj ciężko pracuje, piękne prezenty wszystkim szykuje. Ma dużo pracy cały rok, lecz nie ma czasu nawet na krok.